Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej czwartej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie już jutro Puszcza Niepołomice zmierzy się w meczu wyjazdowym z Koroną Kielce. Z nami jest trener Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego jutrzejszego spotkania.
Cały czas w rytmie meczowym. Jeszcze nie tak dawno inaugurowaliśmy meczem u siebie występy na naszym stadionie, a już dzisiaj wyjeżdżamy do Kielc na kolejny mecz. Bardzo szybkie tempo tych rozgrywek. Trudny rywal, rywal, który jest na fali wznoszącej, bardzo dobrze grający, nie tracący bramek, bardzo solidny zespół. Myślę, że chyba rekordzista, jeżeli chodzi o zdobycie punktów na wiosnę. Korona zmieniła naprawdę bardzo im plus swoje funkcjonowanie i, i to ta skuteczność w grze defensywnej, ale też poparta dobrą organizacją gry w ofensywie, no, sprawia, że jest coraz wyżej w tabeli. Jest to rywal, który, tak jak powiedziałem wcześniej, zdecydowanie na piku dzisiaj i, i no, wiemy, że czeka nas trudne spotkanie, ale w naszej sytuacji każdy mecz jest o sześć punktów.
Trenerzy, dziennikarze zadali pytania i tak Stanisław Stróżewski pyta, jak ocenia Pan nowy stadion Puszczy?
Przede wszystkim chciałem z tego miejsca podziękować i pogratulować osobom, które miały wpływ na, na zmianę tego stadionu, na przygotowanie tego obiektu. Tutaj osobom z Urzędu Miejskiego, z miasta, z klubu, pracownikom klubu za przygotowanie bardzo dobre tego obiektu i, i przede wszystkim obiektu, który spełnia wymagania licencyjne. To jest naprawdę lada sztuka, nie lada sztuka i, i z tego miejsca moje duże podziękowania w swoim imieniu i drużyny, ale też i, i gratulacje, że, że, że my dzisiaj jako społeczność niepołomicka możemy grać u siebie na własnym stadionie. Żałuję jedynie, że, że nie, ta inauguracja nie była na plus w kontekście zdobycia punktów, a sam obiekt uważam, że ma swoją, yy, swoje miejsce w piłce nożnej, ale i, i jest ta jego specyfika, będzie wyróżniać go na tyle, że, że w końcu my zaczniemy nad nim punktować i, i, i spowoduje, że, że będzie, będzie to nasza siła, będzie to nasza domena, jeżeli chodzi o miejsce, w którym rozgrywamy mecz.
I kolejne pytanie tego samego dziennikarza. Puszcza już za nieco mniej niż miesiąc zmierzy się z Pogonią Szczecin w półfinale Pucharu Polski. Jak ocenia Pan losowanie i czy łatwiejszym rywalem byłaby Legia Warszawa?
<laughs> Nie no, na tym etapie to już nie ma łatwych rywali. Zostały cztery najlepsze drużyny w tym, w tych rozgrywkach w Polsce. My mamy, powinniśmy mieć ogromną satysfakcję, że jesteśmy, że to jest... No nigdy nie byliśmy na tak wysoko i tutaj chwała chłopakom za ten wynik. A tutaj ja chciałem, żebyśmy grali, zagrali u siebie. Czy to by była Legia, czy Pogoń, uważam bardzo podobne, podobny stopień yy, trudności. Ale też wcale niełatwym meczem byłby mecz na wyjeździe w Chorzowie, więc tutaj nie ma już łatwych rywali. Bardzo trudny rywal przed nami, Pogoń, ale pokazaliśmy już nieraz, że, że jak bardzo chcemy i, i, i okoliczności nam sprzyjają, to, to jesteśmy w stanie powalczyć. A to już jest tylko krok od, od narodowego, także tutaj puchar się też, to jest właśnie domeną pucharu, że, że, że można sprawić niespodziankę i ja na to bardzo liczę.
Krzysztof Kawa. Dzień dobry panie trenerze. Proszę o informację na temat stanu zdrowia Konrada Stępnia, który w niedzielę musiał przedwcześnie opuścić boisko. Czy będzie gotowy na mecz z Koroną, czy też leczenie kontuzji potrwa dłużej? Jaka jest obecnie sytuacja Artura Siemaszko? Trenuje i jest gotowy do gry, czy przechodzi rehabilitację? Brak Dawida Szymonowicza i Piotra Mrozińskiego w Kielcach będzie dotkliwą stratą dla defensywy Puszczy. Czy w związku z tym należy się spodziewać ustawienia na środku obrony pary Sołowiej Jakuba, a na lewej obronie Dawida Abramowicza? Czy ma pan w zanadrzu inne rozwiązanie?
Bardzo obszerne pytanie, więc to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Ja już mówiłem o tym na konferencji pomeczowej. Naprawdę, myśmy zakończyli tamten tydzień porażką jeden zero z Motorem i, i, i w meczu, w którym pewnymi momentami Motor był lepszy. Ale chcę powiedzieć kibicom, że ja nie mam pretensji do, do chłopaków. Graliśmy na Lechii Gdańsk, przeszliśmy do półfinału i zagraliśmy z Motorem na tyle, ile mogliśmy. Graliśmy w niedzielę, czwartek i w niedzielę. W ciągu tych trzech, trzech meczy przebiegli chłopcy, moi zawodnicy, nasi zawodnicy czterysta kilometrów. To jest niebywały wyczyn. I w samym meczu z Polonią Warszawa sto sześćdziesiąt kilometrów. No to w czwartek, dwa dni przed meczem z Motorem. Udali siebie w niedzielę tyle, ile mieli. Trochę do tego doszło pewno, pewno jakaś taki emocjonalny bagaż wynikający z tego, że pierwszy mecz po, po półtorarocznej przerwie. Ale tak jak powiedziałem, Zawodnicy dali tyle, ile mieli, kosztowało ich to masę zdrowia, no niestety też urazów. Konrad Stępień niestety doznał urazu przewodziciela, mięśnia przewodziciela i, i będzie wykluczony na przynajmniej tydzień, może dwa. Zobaczymy, jak rehabilitacja będzie przebiegać. Nie jest to jakieś wielkie tam uszkodzenie. No niestety też po meczu z, w Warszawie bardzo dobrze grający Mateusz Cholewiak też nie był, nie nadawał się do gry i w dalszym stopniu jest poddawany zabiegom i, i, i prawdopodobnie też jeszcze nie wybiegnie na boisko w meczu z Koroną. Do tego dochodzą kontuzje Radeckiego, Tomalskiego, absencje, absencje kartkowe Szymonowicza, Mrozińskiego. Nie ułatwia tam to nam zadania, ale też nie powoduje, że jedziemy do Kielc ze spuszczoną głową. To jest ta trudność, ten element, który występuje w Ekstraklasie, wynika z intensywności tych spotkań. No nie my układamy kolejki, nie my nie układamy kalendarza. My się cieszymy z tego, że bierzemy udział w tych rozgrywkach. Bardzo nas to nobilituje i, i tak do tego podchodzimy. Nie łatwiej będzie w następnych meczach. Przerwa na prezentację, reprezentację sześciu zawodników wyjeżdżających na reprezentację. Do tego mecz w sobotę z Cracovią i już we wtorek mecz półfinałowy z Pogonią. My po prostu musimy sobie radzić i tak do tego podchodzimy. Nie narzekamy, próbujemy sobie radzić, tak jak powiedziałem, tych urazów jest niestety trochę, ale tutaj też chcę podziękować i pochwalić nasz sztab medyczny z doktorem, z doktorami naszymi, z, z fizjo. Robią co mogą. No, taka sytuacja, taki moment, ciężkie boiska, taka pogoda, więc nie będziemy narzekać i nie narzekamy. Z podniesionym czołem robimy swoją robotę i w każdym meczu będziemy próbować o zdobycie jak największej ilości, ilości punktów.
I druga część pytania, czy cieszą Pana powołania do różnych drużyn narodowych aż sześciu piłkarzy Puszczy, czy bardziej postrzega to Pan jako kłopot z uwagi na ich dłuższą nieobecność na wspólnych treningach z drużyną w newralgicznej części sezonu, gdy walczycie o utrzymanie w Ekstraklasie, a pierwszego kwietnia czeka Was półfinał Pucharu Polski?
No nie, no pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem w szatni, to pogratulowałem chłopakom powołań przy całej drużynie. Jest to Bardzo dobra rzecz dla klubu, dla zawodników. Nie ma nic lepszego niż docenienie przez trenera reprezentacji i powołanie. Nobilitacja dla każdego z zawodników i też dla, dla naszego środowiska. Absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Nawet jakby wszystkich powołali, to, to wiedziałbym, co <laughs> robić z tym czasem. Ale tak poważnie to życzę każdemu z chłopaków, żeby zagrał w reprezentacji. Oczywiście też Polski. Są rzeczy w życiu, których się nie kupi i na pewno nie kupi się stania na boisku, kiedy grają hymn polski, narodowy. Doznania są niebotyczne, więc i nie, nie, nie można tego sobie wyobrazić, nie będąc tam, więc życzę każdemu z piłkarzy, żeby choć raz w swoim życiu dos, taka, takie wyróżnienie go spotkało i, i tak też my podchodzimy jako klub, ja jako trener. Kłopoty są po to, żeby je rozwiązywać, a powołania do reprezentacji czy występy w reprezentacji są to wyróżnienia i, i tak do tego podchodzimy.